Cześć. Podam Wam szybki przepis na fajne mięsko. Na pewno zadowoli każdego mięsożernego faceta. Ja sobie tutaj przygotowałam, patrzcie, mam już zrobione cztery e, opanierowane. Jest to pierś z kurczaka, która tutaj zostawiłam sobie jedną, żeby Wam pokazać, żeby film nie był aż taki długi. Mam całą pierś. Dałam tam paprykę, olej e, i wegetę. I teraz tą pierś, słuchajcie, e, będę luzować. Tak ją wyluzuję. Zobaczycie zaraz. Tak, tniemy tak, żeby nie przeciąć, nie zrobić dziury. O, to jest fajne danie, widzicie, tak? Jak naj... I to w tej zalewie możemy to zamoczyć, żeby to przeszło tym smakiem. Przygotowałam sobie tutaj marchewkę. Sypię na to troszkę marchewki i daję dwa plasterki sera. I teraz zwijam. Robię to normalnie wykałaczkami, ale że gdzieś dzisiaj mi te wykałaczki wcięło, więc nie wiem. Więc słuchajcie, teraz daję to w bułce, tak jak bez jajka na razie. Tak, żeby się to o mocno tak stakowało. I teraz w jaju. Tradycyjnie wiecie, że używam do panierki jaja i mleko. O, i teraz fajnie opanieruję drugi raz. To się tam będzie rozwalać, się nie przejmujcie. Ktoś, kto lubi panierowane mięso, to będzie i tak zachwycony. I ja teraz to położę tutaj. O, umyję sobie rączki. I słuchajcie, wezmę nitkę, bo tak jak Wam mówiłam, gdzieś mi wykałaczki siąkły. Nastawię olej. I teraz tak. Zawiążę tutaj niteczkę. Wiem, że to troszkę zajmuje czasu, ale jeżeli kochacie swoje drugie połówki i wasi mężczyźni uwielbiają zjeść kawał porządnego mięsa, to myślę, że radość ich jest tego warta. I zawijam, słuchajcie, tylko tak, o, parę razy, żeby to mi się tylko nie robiło. Ja tylko chcę to troszeczkę obsmażyć, żeby mi się to nie rozwaliło. I jak mi się rozgrzeje olej, to to wrzucę do rozgrzanego oleju.
Olej ja już miałam wcześniej rozgrzany, więc wrzucam. To się zaraz, jak temperatura jest gorący olej, to się zaraz zasklepi. Ja to zabieram. I dałam na taką blaszkę. Widzicie? Ja takie jednorazowe kupuję czasami. Akurat miałam, bo teraz święta, to takich rzeczy mam dużo. I daję je na tą blaszkę i to wszystko mam nagrzany piekarnik do stu dziewięćdziesięciu stopni i usmażone, podsmażone wkładam do piekarnika. To wszystko, ta skórka, to co jest niedopieczone, co się nie dopiekło w oleju albo się oderwało, jak oderwałam nici, bo jeżeli to robicie z wykałaczkami, to naprawdę nie ma, nie wygląda to tak jak teraz, tylko ta panierka się trzyma. I, i ja to wkładam do piekarnika, ponieważ ja tylko obsmażam, a w środku to mięso jest surowe, żebyście wiedzieli, bo tego się nie da, a obsmażyć się tego nie da, ponieważ mięso, yy, ponieważ obsmażyć się tego nie da na oleju, ponieważ mięso z wierzchu się spali i tak będzie surowe. Więc musimy to wrzucić do piekarnika i do tego tłuczony ziemniaczek, buraczek albo ogórek kiszony. No jak y, dacie facetowi taki kawał mięsa, to uwierzcie mi, nie jedno można z nim zdziałać. Potem, wieczorem. Polecam wam, patrzcie. To jest naprawdę, to są duże piersi z kurczaka. Akurat takie y, dorwałam w sklepie. A że mnie y, mój luby męczy, mam ochotę na coś smażonego, takiego fajnego, żebym poczuł. Więc ten, stąd pomysł, żeby właśnie zrobić i szybciutko wam nagrać. I oczywiście, jeżeli będziecie mieć ochotę, i ja uważam, że e, kurczaczek, e, no u mnie nie ma, nie ma osób, które nie lubią mięsa. Niestety wegetarianie z tego przepisu nie skorzystają, przykro mi bardzo, no ale nie da się wszystkim dogodzić. Tutaj mam już podsmażone, dosłownie, o, żeby nie było, wyciągnę to w ten sposób, patrzcie. I mam przygotowane nożyczki, zrobię cyk, cyk, cyk. Ja jestem pewna, że jeden, jak nie tylko jeden mężczyzna będzie chciał takie mięso spróbować zrobić. Nie zrażajcie się. Pamiętajcie, wykałaczki. Musicie mieć wykałaczki. Ja z tego wszystkiego po prostu yy, nie wiem, gdzie są. Muszę kupić. Yy.
A jakby były wykałaczki, to widzicie, to o, ten akurat mi się troszkę mniej nie rozwalił. I teraz ja co robię? Nie daję nic, żadnego oleju, niczego, kompletnie niczego. I patrzcie, to wkładam do pieca. I piekę pół godzinki. Wkładamy do pieca i takie, ale piec musi być rozgrzany, to jest ważne. Takie pół godziny yy, w dwustu stopniach. I mięsko będzie gotowe, to tylko ziemniaczek, buraczek, ogórek kiszony i obiad naprawdę super. Można też zrobić takie, jak ja mam robię duże, tak jak się teraz robi, malutkie porcyjki na sałatce. Możecie po prostu wziąć ten kawał mięsa, pokroić na plasterki, ułożyć e, sałatkę pokropioną winegretem i poukładać plasterkami e, to mięsko. I też kobietki możecie jeść i nie patrzeć, że pójdzie w biodra za dużo. Więc to jest tylko tłuszcz do obsmażenia, do piekarnika nie wkładam nic i pamiętajcie, to jest pierś z kurczaka, więc to nie jest tłuste mięso. Więc polecam, jeżeli Wam będzie się podobać, to cieszę się bardzo. Subskrybujcie. Pozdrawiam Was serdecznie. Buźka. Pa! Pikcić z kicią. Pamiętajcie.